Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasjans z samych serc. Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi, gdy nie po drodze będzie razem iść. Uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów, niedokończony jasny portret twój. Przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi, gdy nie po drodze będzie razem iść.
Gdyby Wokulski był takim podróżnikiem, a przynajmniej górnikiem, który zrobił miliony 10 lat mieszkając pod ziemią. Ale on był tylko kupcem, w dodatku galanteryjnym. Nie umiał nawet po angielsku. Co chwilę odzywał się w nim Dorobkiewicz, który w młodym wieku restauracyjnym gościom przynosił jedzenie z kuchni. Taki człowiek co najwyżej mógłby być dobrym doradcą, nawet nieocenionym przyjacielem. W gabinecie, gdy nie ma gości. Nawet mężem, boć spotykają ludzi straszne nieszczęścia, ale kochankiem? No, to byłoby co najmniej śmieszne. W razie potrzeby najarystokratyczniejsze damy kąpią się w błotnych wannach, lecz bawić się w błocie mógłby tylko szaleniec.
Długo jeszcze pani zabawi na wsi?
Najwyżej miesiąc.
Miesiąc. Czy przynajmniej wolno mi będzie po tym miesiącu odwiedzić państwa?
O tak, bardzo prosimy. Mój ojciec jest wielkim przyjacielem pana.
A pani? Nie odpowiada pani. Nie domyśla się pani nawet, jak jest mi drogie każde jej słowo, których tak mało słyszałem. I oto dziś odjeżdża pani, nie zostawiając mi cienia nadziei.
Może czas to zrobi.
Bodaj by zrobił. W każdym razie coś pani powiem. Widzi pani, w życiu można spotkać ludzi weselszych ode mnie, eleganckich, z tytułami, nawet z majątkiem większym niż mój. Ale przywiązania jak moje chyba pani nie znajdzie. Bo jeżeli miłość mierzy się wielkością cierpień, takiej jak moja jeszcze nie było na świecie. I nie mam nawet prawa skarżyć się o to na kogokolwiek. Los to robi. Jakimż bo on dziwnymi drogami prowadził mnie do pani. Ile klęsk musiało spaść na ogół, zanim ja, ubogi chłopak, mogłem zdobyć ukształcenie, które mi dziś pozwala mówić z panią. Jaki traf popchnął mnie do teatru, gdzie pierwszy raz zobaczyłem panią, a na majątek, który posiadam, czy może nie złożył się szereg cudów? Kiedy dziś myślę o tych rzeczach, zdaje mi się, że jeszcze przed urodzeniem naznaczone mi było zejść się z panią. Gdyby mój biedny stryj nie kochał się za młodu i nie umarł osamotniony, ja dziś nie znajdowałbym się w tym miejscu. I nie jest, że to dziwne, że ja sam, zamiast bawić się kobietami, jak robią inni, unikałem ich dotychczas i prawie świadomie czekałem na jedną, na panią.
Nie dalej jak teraz, kiedy byłem w Paryżu, miałem przed sobą dwie drogi. Jedna prowadzi do wielkiego wynalazku, który może zmienić dzieje świata, a druga do pani. Wyrzekłem się tamtej, bo mnie tu przykuwa niewidzialny łańcuch. Nadzieja, że mnie pani pokocha. Jeżeli to jest możliwym, wolę szczęście z panią od największej sławy bez pani. Bo sława to liczman, za który własne szczęście poświęcamy dla innych. Ale jeżeli się łudzę, tylko pani może zdjąć ze mnie to zaklęcie. Powiedz, że nie masz i nie będziesz miała nic do mnie i wrócę tam, gdzie może od razu powinienem był zostać. Czy tak? Więc zostaję. Będę cierpliwym, a pani sama da mi znak, że spełniły się moje nadzieje. Kto wie, czy z tej blaszki nie urodzą się okręty napowietrzne. Ale mniejsza o nie. Oddając go pani, składam moją przyszłość.
Więc to jest talizman.
Prawie. Jest to rzecz, która mogła mnie wyciągnąć z kraju, a cały mój majątek i resztę życia utopić w nowej pracy. Może byłaby ona stratą czasu, maniactwem, ale w każdym razie myśl o niej była jedyną rywalką pani. Jedyną.
Myślał pan opuścić nas?
Nawet nie dawniej jak dziś rano. Dlatego oddaję pani ten amulet. Odtąd, oprócz pani, już nie mam innego szczęścia na świecie. Została mi pani albo śmierć.
Jeżeli tak, więc biorę pana do niewoli.
Otom podły. Ja taką kobietę podejrzewałem. Ach, nędznik!